Witam Ciebie w kolejnym bardzo spokojnym momencie, który stworzyłem, dzięki czemu mam okazję, żeby znów po raz kolejny podzielić się z Tobą kilkoma przemyśleniami. Tym razem dla rozróżnienia znowu stan flow. Teraz chciałbym Ci powiedzieć o bardzo ważnym komponencie stanu flow, a mianowicie tak naprawdę poczuciu celu i głębszego sensu tego, co robisz. Otóż zauważ, że bardzo często jest tak, że w życiu zrobilibyśmy chociażby ze względu na swoją strefę komfortu znacznie więcej dla innych niż dla samego siebie, niż dla samej siebie. W związku z tym, jak pokazuje wiele przykładów, w momencie, kiedy robimy pewne rzeczy dla innych ludzi, automatycznie jest nam zdecydowanie łatwiej ująć swoje działania w skwantyfikowane czynności, które dają tobie, a przede wszystkim innym ludziom, zdecydowanie dużo korzyści. No tutaj, wiesz, pracując na przykład z wieloma firmami w roli doradcy, konsultanta, bardzo często, szczególnie w Polsce, poruszam temat głębokiej misji i kluczowych wartości organizacji, z którymi generalnie rzecz biorąc ludzie powinni się identyfikować. Oczywiście nie lubię tego słowa powinni, ponieważ nic nie trzeba i nic nie musisz. Natomiast z perspektywy stanu flow daje tobie to właśnie głębsze poczucie sensu tego, co robisz i angażujesz tym samym wszystkie zasoby inteligencji. Można by było to w ten prosty sposób wyjaśnić. Wyobraź sobie, że w momencie, kiedy na przykład twoje zaangażowanie wynosi, jak to często tłumaczę, od 0 do 99%, automatycznie zaangażowanie na poziomie neuronalnym wynosi 2000 połączeń neuronowych. W momencie, kiedy jesteś zaangażowany w 100%, zaangażowanie na poziomie neuronalnym sięga 4 miliardów połączeń neuronowych, czyli różnica jest 2 miliony razy, więc jest o co walczyć. W związku z tym takie wiążące się z tym znowu powiedzenie, które często stosuję, albo robisz coś na 100%, albo zastanów się, po co to w ogóle robisz, to właśnie 100% zaangażowanie jest bardzo często aktywizowane przez działalność na rzecz innych ludzi. Oczywiście można to w sposób bardzo klarowny wykorzystać. W duchowości można by powiedzieć, że właśnie ta perspektywa dzielenia jest tym, co nadaje tobie, o, widzisz, owady, tym, co nadaje sobie, nazwijmy to, głębszego sensu, no i uaktywniasz tą swoją inteligencję duchową. Według niektórych, zauważ, świat fizyczny to zaledwie 1% świata, rzeczywistości, której dotykamy, gdzie 99% rzeczywistości jest poza naszym materialnym, poza naszą materialną egzystencją. W związku z tym myślę, że jest o co walczyć.
A jeżeli chodzi o stan flow, jeszcze raz wracając, mając poczucie sensu, mając poczucie znaczenia, mając świadomość tego, że wnosisz coś w życie innych ludzi, jest to potężna siła, która, można by powiedzieć, znosi dla ciebie pewnego rodzaju, nie wiem, konieczność, obowiązek motywowania się do działania w sposób konwencjonalny, tradycyjny, uważam przestarzały, tak jak to kiedyś ludzie robili, powtarzając sobie sprytnie sformułowane slogany, czytając czy oglądając memy, albo cóż, robiąc rzeczy, które są z zasady krótkotrwałe. Kolejnym uzasadnieniem może być to, że istnieje, wyobraź sobie, taka instytucja jak Instytut związany z badaniem serca, Instytut Serca, który mówi o tym, że organem o największym potencjale elektromagnetycznym jest nasze serce, a nie nasz mózg, co też o czymś świadczy. Zatem, no cóż, poczucie znaczenia, poczucie sensu, poczucie celu w tym, co robisz, szczególnie na rzecz innych ludzi, niezależnie od tego, czy ma być to lukratywny biznes, czy ma być to działanie stricte charytatywne, czy też ma być to codzienne funkcjonowanie, gdzie zauważ, bardzo często powtarzam uczestnikom moich szkoleń, szczególnie na przykład z komunikacji, jeżeli posiądziesz umiejętność komunikacji, za pomocą właśnie tych umiejętności będziesz w stanie obdarowywać ludzi wspaniałymi rzeczami każdego jednego dnia, co nie będzie kosztowało Cię absolutnie nic, poza oczywiście zasobami energetycznymi ukierunkowanymi poprzez intencje, kiedy to masz czystą intencję i chęć dawania wspaniałych rzeczy, chociażby w postaci stanów emocjonalnych, czy też innych wspaniałych dobrodziejstw, które możesz stworzyć na poziomie lingwistycznym, na poziomie myślowym. Dziękuję Tobie za poświęcony czas. Życzę Tobie wspaniałego dnia. Mam nadzieję wolnego od tych owadów, które mnie tutaj obsiadły. Zatem najlepszego. Trzymaj się, cześć.